Cześć, tu Stachu, Staszek, Stasiek.
Albo mówcie mi saladeen.
Witam w trzecim odcinku mojego ulubionego show motocyklowego w internecie, czyli Jak przetrwać pierwszy sezon na motocyklu.
Witam się z wami razem z Massivem. Powiedz do mikrofonu.
Poprzedni odcinek obejrzało tyle osób.
To jest taki żartownik.
Dzisiaj mówimy o dosiadzie. Jak prawidłowo dosiąść motocykl, jak na nim zasiąść, dlaczego na nim nie siedzieć, jaki to ma wpływ na wszystko inne, a najbardziej na Twoje bezpieczeństwo. Zapraszam. Z ważnych rzeczy nie powiemy po prostu jak dosiąść, jak siedzieć, tylko dlaczego. Powiem, z czego to wynika i powiem, co to później daje.
Motocykl jest maszyną samostabilizującą się. Dlatego czego masz nie robić? Masz nie przeszkadzać motocyklowi jechać. Jak to zrobić? Otóż prawidłowym dosiadem.
Powiemy Wam, z czego to wynika. A wynika z budowy motocykla. No bo wyobraźcie sobie, że wszystkie typy motocykli, które dzisiaj jeżdżą po ulicy, zawsze są zbudowane praktycznie w ten sam sposób.
Wyjątki.
Mówię tutaj oczywiście o tradycyjnym widelcu z przodu i o wleczonym wahaczu z tyłu. Że motocykl chce być stabilny i jest stabilny, dopóki ty, jego kierowca, nie wyprowadzisz go z równowagi i nie spowodujesz, że on zacznie się zachowywać niestabilnie. Dobra, efekt Shimy. To jest kurs dla praktycznie początkujących, więc efekt Shimy zostawimy sobie na kiedyś indziej. No więc on się samo stabilizuje, dlatego że kierownica przez cały czas minimalnie pracuje. Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo. Dzięki temu motocykl jedzie prosto i pionowo. Tak to jest już zrobione. Wytłumaczyć Wam dlaczego? Piszcie w komentarzu, to wtedy zrobimy taki mini odcinek, jak to jest zrobione. Ta opona cały czas jedzie sobie swoją drogą, cały czas pracuje, cały czas utrzymuje jego ciężar, ale cały czas też wybiera sobie drogę. Nie przeszkadzaj, dopóki nie chcesz skręcać, a nawet wtedy należy tak to przeprowadzić, żeby cały czas kierownica mogła sobie pracować i żeby opona mogła wybierać sobie trasę sama.
Jak to zrobić? Zacznijmy od stóp. To jest podnóżek. Stopę stawiamy na podnóżku tutaj. Tutaj, gdzie masz największe podparcie, jak stajesz na palcach, to tam jest największe obciążenie. I tam powinna być mniej więcej stopa, może być troszeczkę bliżej, ale nie róbcie takich rzeczy, bo to Wam nie pomaga w żaden sposób prawidłowo dosiąść motocykla. Także i druga bardzo ważna rzecz, po obydwu stronach motocykla stopa idzie do dekli, czyli nie robimy tutaj kaczuchy, a z tamtej strony ryby, a właściwie nie, tutaj chyba była ryba, bo tutaj pod biegami tak sobie wszyscy fajnie trzymają. Włóż tak pod biegi. O, tak sobie jeździcie, że tutaj macie oparte, tutaj sobie wkładacie pod biegi i tak sobie jedziecie. W ten sposób cały ciężar motocyklisty jest oparty na jego tyłku i sobie siedzi na siedzeniu i tyle. To nie ma nic wspólnego z prawidłowym dosiadem. Proszę stopę. Zobaczcie, żeby móc obciążyć stopę, to ona musi być w takim ustawieniu, żeby dało się ją wygodnie obciążyć. A oprócz tego, żebyś to czuł.
Spójrzcie, co się dzieje, jak trzymacie sobie tak nogę na rybkę.
Jak już mamy dobrze stopy, to teraz ustawiamy resztę ciała. Dupsko, tak zwany tyłek, spoczywa normalnie tutaj, gdzie normalnie powinien spoczywać na siedzeniu. I absolutnie kwestia kluczowa. Żartowałem. Dosyć istotna. Czy siedzieć z tyłu, czy siedzieć z przodu. To wszystko zależy od tego, jaki manewr właśnie wykonujecie. Jeżeli po prostu jedziesz autostradą, to usiądź tak, żeby ci było wygodnie i miej wszystko w dół. Natomiast jeżeli jedziesz w ruchu miejskim i spodziewasz się, że za chwilę możesz hamować, to wtedy siedź z tyłu, ale w czasie hamowania twój ciężar będzie leciał do przodu, więc pozwól, żeby część masy też poszła do przodu. Nie przydzwoń w zbiornik. Po stopach na drugim miejscu są kolana. Kolanami ściskamy zbiornik, ale nie tak, żeby pękł, ani też nie tak, żeby się zmęczyć w ciągu 5 minut. Natomiast chodzi o to, żeby nie było czegoś takiego, że sobie rozjechałem się i w ogóle nawet nie wiem, co się dzieje i jak siedzę. Dlatego jeszcze raz. Stopa dobrze na podnóżku. Stopa do dekla, kolano przy zbiorniku. Siedzimy raczej z tyłu. Takie pierwsze mini ćwiczenie. Tutaj, jak widzicie, jest mięsień. To się nazywa czworo mniejsza z tym. Jak Maciek minimalnie uniesie tyłek, to tutaj się napnie. Dawaj. O, jeszcze raz. O, napięły mu się mięśnie. Chciałbym, żebyś jadąc miał napięte mięśnie. Nie w czasie jazdy na autostradzie, nie w czasie jazdy relaksacyjnej, tylko wtedy, kiedy będziesz za chwilę wykonywał jakiś manewr. Czyli w ruchu ulicznym prawie cały czas.
Kiedy czujesz, że twój tyłek jest trochę w powietrzu, możesz zrobić takie ćwiczenie. Delikatnie trzymając kierownicę, dociśnij wybrany podnóżek. Zobaczysz, że motocykl od razu pojedzie dokładnie w tą stronę, którą dociążyłeś.
A teraz najważniejsza rzecz w dosiadzie. Jak już wcześniej powiedziałem, dobry dosiad zapewnia rozluźnienie górnej partii ciała ze szczególnym uwzględnieniem rąk. Dół masz mieć tak zabetonowany i tak masz być wpięty w motocykl, żeby góra była luźna, żebyś trzymał się motocykla nogami, stopami, kolanami i tyłkiem w pewnym sensie, a nie rękami. Ręce masz mieć luźne. Przez cały czas jazdy ręce powinny być luźne. W czasie jazdy to są luźne, nie ma problemu. Gorzej jest, jak zaczynasz hamować i twój ciężar leci do przodu. Co wtedy robisz? Spinasz się i przenosisz wtedy, chcąc nie chcąc, wszystko na kierownicę, a zatem na sterowanie, więc i na oponę.
Prawdziwie dobry dosiad zapewnia, że cały swój ciężar opierasz na stopach. Dzięki czemu ręce są luźne, bo nie musisz się już trzymać. Opierając tyle masy, ile możesz na podnóżkach, zapewniasz sobie rozluźnienie rąk. A odciążenie, czyli rozluźnienie rąk, to kluczowa sprawa w technice jazdy. Dzięki temu dużo więcej czujesz, co robi kierownica, czyli co mówi do ciebie opona, a poza tym ograniczasz nieświadomy i przypadkowy wpływ na sterowanie.
Bo jeżeli siedzisz tam sobie, jakiś jest wybój i coś się wydarzy, jeżeli mocno trzymasz kierownicę, to wszelkie ruchy Twojego ciała wpływają na sterowanie motocykla. A tego nie chcemy. Chcemy świadomie i pewnie sterować tym motocyklem wtedy, kiedy my chcemy, wtedy, kiedy my wiemy, że to robimy, a nie kiedy przypadkowo coś się wydarzy.
Twój motocykl chciałby się samostabilizować, ale ty mu nie pozwalasz. Ty powodujesz to, że motocykl nie wie, co ma ze sobą zrobić, bo dostaje sprzeczne sygnały. Dostaje sygnał skręcaj, nie skręcaj, skręcaj w tą, skręcaj w tą, skręcaj w tą. I nie wie, co zrobić. Bardzo wielu motocyklistów jeździ w ten sposób. Pyk, tak kurka, klata wypięta, mięśnie takie tutaj napięte. O coś takiego. Ja pamiętam, że jak zaczynałem jeździć na motocyklu, to też mi się wydawało, że to fajnie wygląda. No ale to już twoja sprawa. Pokażę wam taki malutki eksperyment. Massive będzie teraz udawał, że jedziemy, a ja będę udawał, że hamujemy. Zobaczcie. Massive hamuje i w związku z tym cały ciężar jego ciała leci do przodu. Jego zadaniem jest wyłapać to wszystko nogami, tak żeby ręce zostały luźne i specjalnie, żeby to zaprezentować, ta ręka nawet nie jest na kierownicy, żebyście zobaczyli, że on nie opiera się rękami. Dobra, teraz omówimy sobie przyspieszanie. Przy przyspieszaniu również dosiad ma jakieś tam znaczenie. Już mówię, o co chodzi. Zobaczcie kierownicy. W czasie, kiedy przyspieszacie tak mocno albo gwałtownie, to robi się takie coś, no nie? Jeżeli wy się trzymacie motocykla rękami, to albo wam poleci ta ręka trochę bardziej, albo wam poleci ta ręka trochę bardziej. Jakie to ma znaczenie? Powiem wam, co się stało. W każdym razie był bach. I teraz patrzcie, on mnie szarpie, a ja się nie trzymam rękami i nie polecę na drugi koniec świata, ale nie dlatego, że się trzymałem kierownicy, rozumiesz? Natomiast jak on mnie tak jeszcze raz szarpnie, a ja sobie jadę o taki o... Tak? Bo jak ja się trzymam kierownicy, no to on musi, to muszę wpływać. Rozumiecie to?
Przy takich spiętych rękach wszelka praca tułowiem, wszelkie odchylenie w dowolnej płaszczyźnie też wpływa na sterowanie. Nie chcesz, żeby wpływało na sterowanie coś, czego nie kontrolujesz. Chcesz, żeby motocykl się stabilizował i posłusznie wykonywał Twoje polecenia. Nie możesz się opierać o kierownicę hamując, nie możesz też się na niej wieszać, ani się o nią opierać, ani się niej trzymać, na przykład w łuku. Najgorsza rzecz, jaką możesz zrobić, to próbując zrzucać tyłek z siedzenia, trzymać się kierownicy. To jest główna przyczyna.
Możecie robić takie mini, proste ćwiczenie, nawet w ruchu ulicznym, że jak zamierzacie wykonywać jakikolwiek manewr, to delikatnie dociskacie kolanami do tej części zbiornika. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że zbiornik motocyklowy jest tak wyprofilowany. Dzięki temu masz punkt podparcia. Nie zaparcia.
Ćwiczenia takie bardziej konkretne i takie bardziej outdoorowe będą w kolejnym odcinku, także czekajcie.
Bardzo dziękujemy wszystkim za oglądanie naszych odcinków, za subskrybowanie. Bardzo dziękuję Massive'owi za wielką pomoc. Bardzo dziękuję Pin-Up Studio. Bez Was ten odcinek nie byłby możliwy. Jeszcze raz dzięki.
Massive, co będzie w następnym odcinku?
Jazda kaskaderska.
Prawdopodobnie będzie o sterowaniu motocyklem, o dosiadzie w zakrętach, o skręcaniu, o przeciwsterowaniu i o tym wszystkim, co Was interesuje w temacie, jak skręcać na motocyklu. To co? Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, powiedzcie znajomym. Zapraszamy na fanpage MCSTX. <laughs> Jazda kaskaderska. Dziękujemy bardzo. Na razie.